Witam wszystkich, moje serduszko, pozdrawiam wasze serduszka i chciałbym wszystkich serdecznie zaprosić na nowy kurs, warsztat pracy z podświadomością, poznania swoich wcieleń i odnalezienia odpowiedzi na wiele, wiele pytań, które ludzie stawiają sobie podczas swojej wędrówki tutaj na ziemi, podczas swojego życia. Ten kurs odpowie Wam na takie pytania jak: dlaczego w tym życiu na przykład mam podgórkę? Dlaczego urodziłem się w takiej rodzinie lub dlaczego urodziłem się bez rodziny, czyli dlaczego nie mam mamy i taty, jestem na przykład w domu dziecka. Dlaczego urodziłem się chory? Dlaczego mam strachy i lęki, które powodują, że nie mogę normalnie funkcjonować? Dlaczego na przykład boję się miłości? Dlaczego mam takiego partnera czy partnerkę? Dlaczego mam takie dziecko, a nie inne? Dlaczego w moim życiu się tak układa, a nie inaczej? Ten kurs jest kursem, który łączy Was z Waszą podświadomością i daje Wam odpowiedzi na pytania, co macie przerobić w tym życiu, dlaczego Wasze życie będzie się układało według pewnych wydarzeń i dlaczego się układa według pewnych wydarzeń, które często nazywacie pechem, nieszczęściem, problemem, kłopotem. Dlaczego jest tak zwany kołowrotek w życiu, czyli cały czas postępują po sobie te same wydarzenia, czasami zmieniają się tylko ludzie. Dlaczego otaczacie się takimi ludźmi dookoła Was w rodzinie, w pracy? Ten kurs pozwala Wam też zrozumieć, jakie wartości macie do odrobienia w życiu. To, jakie one będą, wyznaczy Wasze wydarzenia w Waszym życiu. Kiedy nie wiecie, jakie wartości macie do odrobienia, na przykład jak wybaczenie, akceptacja, poczucie własnej wartości, kochanie siebie, zrozumienie istoty stworzenia i szlachetność, dobroć, ale też i przerobienie nienawiści, agresji, zazdrości, zawiści i tak dalej. Wtedy wydarzenia w waszym życiu kreują właśnie możliwość przerobienia takiej wartości. Ale kiedy nie wiemy, co mamy do przerobienia, to bardzo często ludzie wypierają te wydarzenia, nazywają je pechem, nieszczęściem, problemem, kłopotem i nic dziwnego, że one się często powielają w waszym życiu. Dlatego ten kurs jest właśnie kursem, który da wam odpowiedzi na wszystkie pytania dotyczące waszego jestestwa, waszego życia, ale też i waszych poprzednich żyć. Zawiera oczywiście część teoretyczną, która wyjaśnia, czym jest podświadomość i czym jest nasza egzystencja tutaj na Ziemi, po co schodzimy na Ziemię. I oczywiście składa się z dwóch medytacji, abyście mogli przepracować wszystkie programy, lęki i strachy zapisane w podświadomości z waszych poprzednich wcieleń, ale też i połączyć się z waszymi talentami, z waszą mocą, siłą, odwagą, z waszym doświadczeniem, które nabyliście w poprzednich wcieleniach. Wszystko po to, aby ułatwić sobie tutaj wędrówkę w tym wcieleniu, w tym życiu, ale też i zrozumieć, po co zeszliście na to życie, co macie w nim do odrobienia, co możecie w nim zmienić i rozświetlić swoje życie. Ten kurs jest drogą do poznania siebie, poznania swoich doświadczeń z poprzednich wcieleń. Ale też, aby rozpocząć drogę z tym kursem, powinno się zrobić pierwszy kurs, czyli spotkanie duszy. Kurs Spotkanie Duszy to właśnie kurs, w którym przekonujemy nasz kochany umysł, że podświadomość istnieje. Kiedy on już wie, że podświadomość istnieje, wtedy o wiele łatwiej jest wam się poruszać ze swoją podświadomością w poprzednich wcieleniach, zadawać jej pytania, słuchać odpowiedzi, po prostu pracować z nią. Dlatego polecam najpierw przerobić kurs Spotkanie Duszy, a później ten kurs. Wszystkim tym, którzy już znają kurs Spotkanie Duszy, polecam ten kurs. Jeżeli jeszcze mają pytania dotyczące swojego jestestwa, swoich poprzednich wcieleń i jakie wartości mają do odrobienia w swoim życiu. Teraz pokażę Wam, jak wygląda ten kurs i odczytam opis tego kursu, abyście dokładnie wiedzieli, co zawiera ten kurs. Aby nabyć kurs, należy wejść na naszą stronę www.aronhome.pl, wybrać tutaj zasoby, w zasobach wybrać kurs i medytację i tam będzie ten kurs. Wystarczy nakierować, wykupić roczny dostęp do tego kursu i cieszyć się już z przyjemności przebywania ze swoją podświadomością. Jak widzicie, kurs składa się z teorii i z dwóch medytacji. Dla kogo jest ten kurs? Kurs pracy z podświadomością i własnymi blokadami to kurs dla wszystkich osób, które chcą poznać swoje wcielenia na tej linii czasowej i na światach równoległych i również poza Ziemią. Teoria zawiera, jak przepracować swoje lęki i blokady z poprzednich wcieleń, jak napełnić się siłą i odwagą, talentami z poprzednich wcieleń, aby zmienić swoje życie, jak przepracować blokady i programy w swoim umyśle, które nabyliśmy w tym życiu, jak przepracować programy religijne, rodzinne, naukowe, szkolne, programy z dzieciństwa, społecznościowe, narodowościowe, tradycyjne, konserwatywne. Jak skonfrontować swoje blokady z siłą ze swoich wcieleń. Jak nauczyć się krok po kroku przepracować własne ograniczenia, blokady, lęki i strachy. Jak wejść we własne wcielenia i nabrać siły i odwagi do zmiany swojego życia. Kurs zawiera wykład, który omówi pracę z własną podświadomością i świadomością będącą w rozumie, a medytacje zawierają. Medytacja pierwsza zawiera Spotkanie ze swoją podświadomością oraz otwarcie drzwi do poprzednich wcieleń. Posortowanie i rozświetlenie, oczyszczenie wcieleń ciemnych, budzących lęk i obawę, strachy i blokady. Wyświetlenie, jakie wartości macie do przerobienia w tym wcieleniu. Jaką karmę mamy do przerobienia na polu pracy i miłości. Wymienione zostały najczęstsze karmy do przerobienia. W jakich krajach, miastach, państwach mieliście karmę przyjemności, szczęścia, radości? Jakie wartości macie do przerobienia ze swoimi bliskimi i znajomymi? Jakie wcielenia was łączą z tymi osobami? Również jest tutaj wejście w swoje wcielenie z bliską osobą i zrozumienie, jakie wartości macie z nimi do przepracowania. Na przykład, jakie wartości mam do przepracowania ze swoją mamą, ze swoim tatą, bratem, siostrą, ale też i możecie tutaj zapytać o każdą osobę z pracy, o waszego przyjaciela, znajomych. To ułatwia wasze relacje i również zamyka pewne niesympatyczne relacje, jeżeli się takowe zadziały w rodzinie czy w pracy. Również medytacja zawiera wejście we wcielenia do światów równoległych, spotkanie ze swoimi jaźniami. Bardzo często śnią wam się światy równoległe. W tym momencie widzicie siebie z inną rodziną, ale czujecie tak, jakbyście to byli wy. Często nie możecie się wybudzić z takich snów. Spotkanie ze swoimi jaźniami ułatwia zrozumienie takich snów i również możemy się napełniać wartościami, które przepracowały nasze jaźnie w światach równoległych. Wejście we wcielenia pozaziemskie. Wielu z Was czuje się na Ziemi jak obcy, jakby nie pasowali do tej planety. Spoglądamy często w niebo, w gwiazdy i marzymy, aby się wyrwać z Ziemi. Właśnie po to w tym kursie jest wejście we wcielenia pozaziemskie, aby zobaczyć, skąd bierze się ta tęsknota za niebem, za gwiazdami, za planetami i dlaczego czujecie się obco na Ziemi. Medytacja zawiera również wejście we wcielenia, aby skorzystać ze swoich doświadczeń i otworzyć w sobie siłę i odwagę, również talenty na to życie. Wszystko po to, abyście skorzystali ze swoich doświadczeń, które macie zapisane w życiu wiecznym, aby ułatwić sobie tutaj życie i cieszyć się szczęściem, radością, obfitością, miłością, spełnieniem marzeń. Medytacja druga to praca z programami i blokadami wynikającymi z tego wcielenia, praca z umysłem i podświadomością. Bardzo często nabywamy właśnie te programy, blokady poprzez to, do jakiej szkoły chodzimy, jakie mieliśmy dzieciństwo, jacy są nasi rodzice, jak zapatrujemy się na przestrzeń, w której żyjemy, jak utożsamiamy się z narodowością, ze swoim ciałem. I wszystko to tworzy pewne programy w naszym umyśle. Niektóre przeszkadzają nam w naszym życiu. Tworzą pewne blokady, które nie dają nam szczęścia, radości, obfitości. Dlatego Druga medytacja to przepracowanie takich właśnie blokad. I zawiera ona skonfrontowanie się ze swoimi blokadami i programami, ze swoim światopoglądem, ograniczeniami. Wejście w swoje wcielenia, które pomogą przepracować blokady w umyśle. Połączenie ze swoją osobowością w innych wcieleniach, aby nabrać energii do zmiany życia. Tutaj chodzi o to, że jeżeli miałem wcielenie, w którym na przykład miałem jakiś talent w pracy, czy udało mi się wszystko w miłości, czy miałem fantastyczne wcielenie, w którym naprawdę czułem się bardzo dobrze, to mam zapis tego wcielenia w swojej podświadomości. I teraz mogę całą siłę, wiedzę wziąć z tego wcielenia i tutaj w tym wcieleniu uruchomić tak, aby przepracować swoje blokady i lęki i pokazać swojemu umysłowi, że potrafię poruszać się na polu pracy, na polu miłości, na polu związku i tak dalej, na polu samospełnienia i też również przepracowuje się tutaj niskie poczucie własnej wartości. Bardzo często ludzie myślą, że żyją tylko raz i że w tym życiu wszystko muszą zrobić. I wtedy, kiedy nie układa im się to życie, to mają pretensje do świata, do Boga, do rodziców, że w tym jednym życiu nic im się nie układa. Więc w momencie, kiedy rozpoczną drogę z własną podświadomością i zobaczą, że żyli wiecznie i zobaczą sobie cudowne swoje piękne wcielenia, w którym dawali sobie radę w życiu, to automatycznie przeniesienie tej siły odwagi zwiększy ich wiarę w siebie i zwiększy poczucie własnej wartości. Połączenie ze swoimi wspomnieniami, aby je na nowo zrozumieć i pokochać i zaakceptować. Tutaj chodzi o to, że mamy wiele wspomnień, wydarzeń w życiu, których nie rozumiemy. Czasami mówimy, dlaczego mnie to spotkało. Więc teraz, kiedy rozumiem, jakie wartości mam do przerobienia i łączę się ze swoim wspomnieniem, to mogę połączyć się z podświadomością, aby zrozumieć, co to wydarzenie miało mnie nauczyć w życiu, jaką wartość mam odpracować, co łączy mnie z osobami, które brały udział w tych wydarzeniach. Więc wspomnienia stają się proste, łatwe, zaczynamy je akceptować, kochać i rozumieć, po co były wydarzenia w naszym życiu. I to uwalnia umysł z pewnych blokad, ograniczeń, z poczucia żalu, smutku, pretensji do siebie. Praca z własnym umysłem to praca, która wymaga posprzątania wszystkich wspomnień, które podpisaliście słowem pech, nieszczęście, problem, kłopot, tragedia, trauma. I w momencie, kiedy rozumiem, po co było to wydarzenie w moim życiu, to rozświetlam to wspomnienie i one nie budzi we mnie już lęku, strachu, blokady, ale daje mi lekkość, odprężenie. A co za tym idzie, umysł odpręża się i wszystko w ciele już zaczyna inaczej pracować, płynie zupełnie inna energia. Więc ten kurs, jak widzicie, jest bardzo rozbudowany i dlatego zawiera dwie medytacje, które są ponadgodzinne i oczywiście 50 minut teorii pracy z podświadomością. Uruchomię Wam, żebyście zobaczyli, jak to wygląda.
To, czym jest podświadomość i co może zrobić. I tym właśnie zajęliśmy się w warsztacie Spotkanie Duszy, dlatego cieszy się on tak olbrzymią popularnością. Natomiast w tamtym warsztacie jest właśnie spotkanie wszystkich tych naszych świadomości.
Jak widzicie, jest wykład, a teraz kawałek medytacji pierwszej. I tutaj również wspominam o tym kursie Spotkanie Duszy, który jest w naszej duchowej aptece, bo on ułatwi Wam wejście do pracy z własną podświadomością.
Myśl będzie teraz podróżować za moim głosem. Rozświetlają się wszystkie wcielenia, w których świadomie czyniłeś zło.
Jak widzicie, jest tutaj sprzątanie wcieleń, rozświetlanie swoich wcieleń, w których wybieraliście niesympatyczną drogę i dzięki temu, że tam była ta niesympatyczność, teraz często w życiu jest pod górkę. Więc wszystko co jest połączone. Dlatego jest to kurs dla wszystkich, którzy chcą posprzątać swoje życie, chcą zmienić swoje jestestwo, chcą zrozumieć, po co urodzili się tu i teraz w takim kraju, z taką rodziną czy bez rodziny i ukierunkować swoje życie na kreację rzeczywistości. Skupić się nie na przeszłości, ale na przyszłości. Kurs jest oczywiście dla wszystkich osób, które medytują, rozwijają się duchowo i oczywiście też dla początkujących, ale jak powiedziałem, wszystkich początkujących zapraszam na kurs Spotkanie Duszy, a wszystkich tych, którzy już mieli kontakt z medytacją i chcą popracować nad swoją podświadomością, nad swoimi blokadami, lękami, wejść w swoje wcielenia, oczywiście ten kurs jest dla nich, więc tutaj myślę, że każdy z Was odnajdzie wszystkie odpowiedzi, które sobie postawi, zwłaszcza że medytacje są tak zrobione, że możecie zadawać wszystkie pytania swojej podświadomości, aby po prostu właśnie rozświetlić swoje życie i zrozumieć tą drogę w tym wcieleniu. Serdecznie zapraszam na ten kurs pracy z podświadomością i za chwilę będzie filmik, jak nabyć dostęp do tego kursu. Teraz pokażę Państwu, jak krok po kroku nabyć dostęp do kursów z naszej duchowej apteki. Aby nabyć kurs z naszej duchowej apteki, należy najpierw wejść na moją stronę www.aronhome.pl, wpisać adres do przeglądarki, zostaniecie Państwo przekierowani na moją stronę internetową. Tutaj jest zakładka kursy i medytacje. Wystarczy, że klikniecie na kursy i medytacje i zostaniecie Państwo przekierowani do naszej duchowej apteki, gdzie znajdują się kursy, które można nabyć. Będzie ich coraz więcej, abyście mogli Państwo rozwijać się duchowo. Można oczywiście tutaj sobie wybrać dany kurs i w tym momencie, powiedzmy, wybieracie Państwo kurs, który chcecie nabyć.
Cała procedura nabywania kursów jest taka sama dla wszystkich kursów, więc ja Was poprowadzę przez wybrany przykładowy kurs. Powiedzmy, że wybieram kurs operacji fantomowej samoleczenia. Następuje przekierowanie mnie do kursu i tutaj mam opcję kupuję ten kurs. Płacimy za roczny dostęp do kursu. Tutaj mam opis, z czego składa się kurs, czyli mowy ciała, co dany narząd chce nam powiedzieć, jaka jest przyczyna chorób i oczywiście medytację i droga do uzdrawiania siebie i innych ludzi. No i jeżeli chcecie nabyć ten kurs, to wystarczy wcisnąć kupuję ten kurs i zostaniecie Państwo przeniesieni do metod płatności. Są dwie metody płatności. Metoda płatności kartami kredytowymi czy debetowymi lub metoda płatności poprzez przelewy czy BLIK. Ale jeżeli ktoś jest za granicą i chciałby dokonać płatności w inny sposób, to tutaj na samym dole jest taka opcja inne formy płatności za kurs, PayPal, Stripe, karty, wpłata na konto, inne waluty. Zwłaszcza dla osób, które mieszkają za granicą, możecie właśnie zrobić taką inną opcję, czyli tutaj podajcie swój mail, jaki kurs Was interesuje, preferowana forma płatności, preferowana waluta i w tym momencie, kiedy wyślecie to zapytanie, to nasz dział wyśle do Was maila i oczywiście uruchomi pewien proces, abyście mogli dokonać innej formy płatności. Jeżeli tutaj ta forma płatności Wam pasuje, jeszcze raz wracam do formy płatności, wybieracie sobie, jeżeli wybierzecie sobie formę płatności kartą, tutaj wpisujecie sobie dane imię, które jest na karcie, adres mailowy. Bardzo ważne jest, abyście wpisali adres mailowy, który używacie, dlatego że na ten adres mailowy za chwilę przyjdą maile, które poprowadzą Was dalej. Tutaj wpisujemy numer karty, data, standardowa procedura jak przy karcie. Cały system obsługuje firma EasyCard, więc jest to system bezpiecznych płatności. Jeżeli ktoś wybrał przelewy, powiedzmy, że ja sobie tutaj wpiszę. Jak widzicie, sprawdź swoją skrzynkę mailową, na Twój adres e-mail wysłaliśmy link do zalogowania, kliknij w niego, a Twoje dane uzupełnią się automatycznie. I w tym momencie, kiedy zostało to już stworzone, ja przechodzę do opcji płacę. Oczywiście tutaj zgadzam się z postanowieniami regulaminów, należy przeczytać regulamin. Wchodzę na płacę i zostaje przekierowany do strony płatności za przelewy. Standardowa strona przelewu 24, taka sama strona jak we wszystkich praktycznie płatnościach tutaj w Polsce, jeżeli chodzi o sklepy internetowe czy portale, na którym robicie zakupy. Wybieracie sobie swój bank, przechodzicie dalej do transakcji, możecie skorzystać z Blika. Kiedy już dokonaliście przelewu, już wiecie, że na waszą skrzynkę mailową został wysłany mail. Więc ja wam go pokażę, jak on wygląda. Już wiecie, że na waszą skrzynkę mailową został wysłany mail i ja jestem na swojej skrzynce mailowej. Tutaj mam przykładowy zakup operacji fantomowych. Wchodzę na tego maila. Tutaj mam podsumowanie zakupu. Mogę tutaj poprosić o fakturę. Mogę zresetować hasło, ponieważ otrzymaliście hasło automatycznie. Możecie użyć swojego hasła, czyli wystarczy, że będziecie postępować według instrukcji, które zostały Wam wysłane. Oczywiście ja nie zapłaciłem <laughs> za kurs, dlatego że mam wszystkie kursy darmowe jako administrator, natomiast tutaj pojawi się kwota, która została pobrana, no i oczywiście logowanie do kursu, czyli tutaj na samym dole maila jest przejdź do panelu. Kiedy klikacie przejdź do panelu, zostajecie przeniesieni na wasze produkty, czyli tutaj pojawi się nowa strona i pojawi się kurs, który żeście wybrali. Jeżeli to będzie pierwszy zakup, to będzie tylko jeden kurs. Jak widzicie, mam tutaj dużo kursów, więc wybieram sobie ten kurs, o którym mówię, operacje fantomowe na przykład, i klikając zostaniecie przeniesieni do link do kursu. Klikając na link do kursu, jesteście przeniesieni do kursu. W tym momencie możecie z niego korzystać. W momencie, kiedy już jesteście na kursie, który wybraliście, zaczynacie korzystać z kursu. Ważnie, kursy składają się z części teoretycznej, części praktycznej i teraz od Was zależy, jak korzystacie z tych kursów. Ja powiedzmy, że wybiorę tutaj przykładowy kurs przyczyny chorób na przykład. I oczywiście należy po kolei przechodzić przez cały kurs. Niektóre kursy zostały podzielone, żeby łatwiej Wam było je zrozumieć. I jestem na przyczynach chorób i tutaj uruchamiam film.
Myśli niezadowolenia z życia. Myśli o tym, że jestem bezwartościowym człowiekiem.
No i kurs się uruchomił, słychać mój głos i oczywiście już okazało się, co jest przyczyną wielu, wielu chorób.
Wieczne.
No i tak mniej więcej wygląda ten kurs, który odpowie Wam na wiele pytań, ale też i poprowadzi Was do tego, abyście uzdrowili swoje ciało fizyczne i bardzo często też ciało duchowe, kiedy zamknęliście się w jakiejś przeszłości. Tak wygląda logowanie się do kursów. Teraz pokażę Wam, Jak wygląda logowanie się w momencie, kiedy powiedzmy skorzystaliście w jeden dzień i na drugi dzień chcecie skorzystać z danego kursu. Teraz pokażę Wam, jak wygląda wejście na ten kurs, na przykład na drugi dzień czy na trzeci dzień, kiedy już skorzystaliście powiedzmy z pierwszych lekcji, a teraz chcecie w kolejne dni korzystać z lekcji. Pokażę Wam dwa sposoby, jak wejść na swój kurs, który został już zakupiony. Bardzo ważne jest to, abyście w swoich przeglądarkach korzystali z opcji Zapisz hasło. Dlatego, że każda przeglądarka, czy używana w tablecie, czy w telefonie, czy w komputerze, ma taką opcję i ułatwia Wam cały proces logowania się. Czyli po wpisaniu hasła wystarczy wpisać zapisz hasło lub po zmianie Waszego hasła na Wasze hasło wpisać aktualizuj hasło i Wasza przeglądarka będzie automatycznie pamiętała dane do logowania. Jak na przykład zalogować się na kurs w kolejne dni? Należy zrobić tak. Znów wpisujecie sobie stronę internetową moją www.aronhome.pl. Jesteście na mojej stronie internetowej i możecie wejść na dwa sposoby. Pierwszy to kursy i medytacje. Wciskam kursy i medytacje. Tutaj pracujemy nad opcją kontynuuj oglądanie, abyście od razu byli przekierowani na lekcję i kurs, który wybraliśmy. Natomiast jeżeli chodzi o logowanie bezpośrednie, to w tym momencie powiedzmy, że wybieram kurs operacji fantomowych, który nabyłem, klikam na niego i jak widzicie, już jest opcja oglądaj, czyli nie ma opcji zakupu, tylko jest opcja oglądaj. Kiedy kliknę na opcję oglądaj, jestem przeniesiony bezpośrednio do tego kursu i tutaj mogę wybrać sobie kolejną lekcję, którą chcę odsłuchać. Inny sposób logowania to logowanie przez tak zwane subskrypcje. Jak to zrobić? Wystarczy, że zjedziecie na sam dół na mojej stronie internetowej i tutaj jest opcja subskrypcja. Wystarczy, że na nią klikniecie i pojawi się Wasz profil. No i tutaj pojawiają się wszystkie kursy, jakie nabyliście w jednym miejscu. Jeżeli chcecie skorzystać z kursów operacji fantomowych, to w tym momencie jest taka sama droga. Klikacie na kurs, link do kursu i zostajecie przeniesieni już do tego kursu. Jak widzicie, kurs jest aktywny, możecie z niego korzystać, oglądać. Jeżeli macie jakiekolwiek pytania, nie działa, to wystarczy do nas napisać na maila pomoc@aronhome.pl i tam udzielimy Państwu odpowiedzi. Natomiast jeżeli chodzi o platformowiczów, jeżeli ktoś jest zalogowany na naszej platformie aronhome.pl, to w tym momencie może sobie wybrać zakup kursów przez dostęp przez platformę.
Tutaj w zakładce zasoby są kursy i medytacje. Wystarczy, że na nią kliknie i jesteśmy przeniesieni do wszystkich kursów. Tu są oczywiście kursy darmowe, których nie ma na mojej stronie internetowej. Tutaj są, jak widzicie, wszystkie kursy. I w momencie, kiedy ktoś płacił na przykład kartą za platformę albo używa karty do tego, żeby była ściągana miesięczna subskrypcja, to wystarczy, że kliknie na link i automatycznie zostaje przekierowany do płatności, natomiast karta zostaje zapamiętana, więc tutaj wszystkie dane zostały zapamiętane i można bardzo szybko, jak widzicie, dokonać płatności. Tutaj ja używam płatności akurat Miłosza, który współtworzy ze mną platformę i jak widzicie, na platformie system zapamiętuje Wasze dane i w bardzo szybki, prosty sposób możecie zakupić sobie dostęp roczny do naszych kursów. Natomiast jest jeszcze jedna rzecz, która jest na platformie, czyli kursanci, strefa dla kursantów. Tutaj możecie zadawać pytania na temat kursów, na temat tego, co chcielibyście jeszcze w danym kursie otrzymać, na temat aktualizacji kursów i oczywiście mamy tutaj cały czas interakcję z osobami, które zakupiły kursy. Wszystkich serdecznie zapraszam do skorzystania z naszych kursów, po to je tworzymy, abyście poprowadzili swoje życie do szczęścia, radości, zdrowia, uśmiechu, spełnienia marzeń, miłości, ale też abyście zapanowali nad emocjami w swoim życiu, abyście przepracowali swoją karmę, abyście zrozumieli, po co żyjecie i jak w waszym życiu wszystko może ulec zmianie i jak możecie wykorzystać swoją boską energię, którą macie w sobie do tego, aby zmienić swoje życie, pomagać innym ludziom i stać się osobą, która na przykład pracuje z energiami, która jest jasnowidzem, która leczy innych ludzi, czy na przykład która łączy się ze światem zmarłych, czy z istotami pozaziemskimi, czy ze światami równoległymi. Tych kursów będzie bardzo dużo, będzie przybywać, abyście właśnie zobaczyli, że droga ducha to mnóstwo cudownych, pięknych możliwości, z których możemy teraz wszyscy korzystać. Życzę Wam wszystkiego dobrego, życzę Wam obfitości, szczęścia, radości, zdrowia, miłości, spełnienia marzeń w Waszym życiu. Zrobiliśmy właśnie te kursy, abyście otrzymali wszystko to, czego Wam teraz życzyłem. Dziękuję za to, że skorzystaliście z kursów i zapraszam wszystkich tych, którzy chcą z nich skorzystać.